O, no siemano, co cię to jest sprowadza, tubylcze?
<laughs> Siemano. Chciałem poznać moją przyszłość.
O, z tym może być ciężko, ale zaraz ci tu spróbuję coś wywróżyć z mojej kuli.
Teraz było dobrze! Kurwa, wiedziałem, że na tym gównie sobie coś rozjebę. Nie no. O, no i znowu na tą małą kostkę, kurwa, z każdej strony. Boli. Wszystko przez to, że ta deska jest chujowa.
Jeszcze dam, mówię, teraz to ja już to pierdolę, nie? Wyszedłem, kurwa, i ziomeczek szedł, mówię, kurwa, dasz mi fajkę? Mówi, no spoko, wyciągnął z plecaka, ty też chcesz i Cinkowi też dał. Mówię, ja pierdolę, nie wierzę, stary, nie?